Dzień dobry Państwu, kochani moi. Wracam, <laughs> tak sobie patrzę, bo tutaj mam taką karteczkę, gdzie sobie wszystko wypisałam. Wracam do Was po kilku miesiącach, ponieważ szczerze mówiąc od w zasadzie ponad dwóch lat w ogóle nie mam weny, a w ciągu kilku ostatnich miesięcy tym bardziej nie miałam. Ale tak sobie planowałam, co może nagrać i już wiem co. Mm. Jest to po prostu odcinek pod tytułem dziesięć rzeczy, których myślę, że powinniśmy doświadczyć, zanim skończymy siedem lat. Bo jest to taki wiek mniej więcej, yy, kiedy yy, idziemy do szkoły. Co prawda w niektórych krajach to jest na przykład sześć lat, swego czasu w Polsce przez kilka lat też tak było. Ja poszłam do szkoły w wieku sześciu lat. No i jest to wiek, kiedy mniej więcej kończy się to takie wczesne dzieciństwo i warto coś z tego etapu już wynieść. I fajnie mieć już pewną taką świadomość świata w tym wieku. Ja muszę zaznaczyć dwie, dwie rzeczy, że ja nie jestem ani żadnym ekspertem typu pedagog, psycholog czy coś. Ani nie mam swoich dzieci, chociaż bardzo bym chciała mieć. I bardzo szkoda, że jeszcze nie mam, no ale na pewno nie miałyby siedmiu lat jeszcze. I ja sama nie do końca też doświadczyłam tego wszystkiego, co tu wymieniam, także mm, też postaram się wymienić, czego z tego doświadczyłam, a mm, co nie. A także polecam y, y, kanał o nazwie Skurwysyny, gdzie y, tworzą takie y, remiksy fajne, muzyczne i zespół Red Voltage. Podlinkuję te profile. Y, to są obie inicjatywy, w które angażuje się moja siostra. Y, także takie ogłoszenie, że na tipply zbieram na krowę teraz głównie, ale też na prezent urodzinowy dla mojej siostry i to jest spierdolona tiara za kilka tysięcy złotych, bo jest z prawdziwego srebra, także możecie tam wpłacać na którąkolwiek z tych zbiórek, co tam założyłam i myślę, że w tych granicach, które tam ustaliłam, spokojnie wszystko się zmieści, bo tam jest na coś tam pięć tysięcy, na coś dziesięć, także myślę, że spokojnie się zmieści i jeszcze trochę zostanie nawet na jakieś potrzeby dnia codziennego.
Wracając do tematu odcinka po bardzo długim wstępie. Pierwszą taką rzeczą jest zdecydowanie dojenie krowy, karmienie kur i tak dalej. Taka po prostu y, praca przy zwierzętach i też świadomość tego, skąd się biorą, skąd się bierze jedzenie, skąd się biorą produkty, które jemy. Czy ja sama tego doświadczyłam? Częściowo tak, ponieważ mieszkam na wsi, a częściowo nie, bo wtedy już było tak, że tak jakby kończyło się takie, że tak powiem, duże gospodarstwo i ja to y, dopiero powoli odbudowuję. Krowy nigdy w swoim życiu nie doiłam, chociaż była jak byłam mała. Kury, no to tak, karmiłam. Druga taka rzecz y, to pomoc na gospodarstwie takim wiejskim. Y, właśnie najczęściej u jakiejś rodziny czy coś. Ze wskazaniem bardziej na... Bo tam wskazuje bardziej na takie obcowanie z tymi zwierzętami i i obcowanie z tym, skąd się bierze jedzenie, a tutaj mówię o y, pomocy przy, przy czynnościach bardziej i y, o takiej pracy. Ja wiem, że zaraz zlecą się tutaj jacyś w cudzysłowie obrońcy praw dzieci i nie wiadomo kto, że praca dzieci i tak dalej. No nie, dla mnie praca i wykorzystywanie dzieci to jest w sytuacji, kiedy taki siedmiolatek zamiast iść do szkoły idzie tam, nie wiem, z jakąś maczetą wycinać trzcinę cukrową, no ale bez przesady. W weekendy po lekcjach czy, czy tym bardziej w wakacje jak najbardziej można coś takiego zrobić. Zwłaszcza, że dzieci przed siódmym rokiem życia zazwyczaj jeszcze do szkoły nie chodzą. Także nie dawajmy się takim lewackim standardom. Numer trzy to pomoc w obowiązkach domowych i w sumie to to samo co wcześniej. Ja sama muszę przyznać, że um, że ja tego raczej nie robiłam przed siódmym rokiem życia. To znaczy może y, taki punkt, punkt numer sześć, do którego dojdziemy, Ale tutaj muszę przyznać, że mm, takich rzeczy typu sprzątanie czy coś to raczej nie robiłam przed siódmym rokiem życia, ale myślę, że fajnie jest coś takiego wprowadzać. Numer cztery to jest po prostu no, przyjaźń. I wiadomo, że te, że te przyjaźnie się urywają, zwłaszcza w tak młodym wieku, że zmienia się środowisko, ale tak jakby nauczenie się takiego właśnie przyjaźni czy bliskiego koleżeństwa i funkcjonowania w takich relacjach. Numer pięć to wyjazd w jakieś inne środowisko, w którym są inni ludzie, wyznający jakieś inne zasady, mający jakiś inny sposób myślenia. To też się może łączyć na przykład z tym, że właśnie dziecko z miasta przyjeżdża na wieś e, pomagać rodzinie. O to chodzi, żeby tak jakby zobaczyć, że świat nie ogranicza się do naszego środowiska. Ja szczerze mówiąc na przykład jeździłam na jakieś wakacje typu nad morze, jak byłam mała, ale też y, nigdy nie byłam w jakichś takich innych środowiskach niż y, ten w takim wieku, a szkoda. Bo myślę, że jak to jest osoba taka już niedługo przed ukończeniem siódmego roku życia, pięcio- czy sześcioletnia, to już rozumie, ma taką koncepcję my, a oni i mm, potrafi odróżnić, że ktoś inaczej myśli, inaczej żyje, inaczej się zachowuje i też wyciągnąć e, wnioski z tego. Numer sześć, o którym mówiłam, to samodzielne przygotowanie posiłku. Ja nie mówię tutaj o jakichś, wiecie, złożonych obiadach, ale kanapkę, no to warto zrobić. I no i kanapkę umiałam zrobić. Numer siedem. Takie rzeczy niby typowo szkolne, typu czytanie, pisanie, liczenie i też taka podstawowa wiedza o świecie. Ja nie mówię, żeby pisał eseje, kaligrafował, umiał całkowanie i różniczkowanie taki siedmiolatek i nie wiadomo co wiedział, ale takie podstawowe rzeczy, litery, liczby, jakieś dodawanie i odejmowanie też. O, na przykład jacy są sąsiedzi Polski, kraje sąsiadujące z Polską, żeby, żeby to taki siedmiolatek po prostu wiedział.
Osiem to zobaczyć dziką naturę. Gdzieś pojechać w góry czy coś i zobaczyć taką naturę, w którą niezbyt ingerował człowiek. Mało kto z nas ma szansę zabrać dziecko poniżej siedmiu lat do, w takie miejsce, gdzie naprawdę, naprawdę takie dziewicze miejsce typu jakaś część Syberii czy coś. Ale myślę, że te przykładowe góry czy jakaś Puszcza Białowieska to jest bardzo fajne miejsce, żeby, żeby też zobaczyć ten świat natury. Numer dziewięć, wziąć na pamiątkę kawałek natury, no ale też jeśli to jest park narodowy, to uważamy, jednak tego nie bierzemy. Ale poza parkiem narodowym można wziąć kawałek kamyczka ze strumyka, wejść do strumyka, nie wiem, wziąć kawałeczek kory jakiegoś drzewa, może zasuszyć jakiegoś kwiatka i to wiedzieć. I numer dziesięć, przeżyć jakąś taką imprezę rodzinną, jakieś takie wydarzenie rodzinne pokroju na przykład yy, ślub, żeby też zobaczyć yy, tak jakby te pewne rytuały scalające yy, społeczeństwo, pokazujące pewien status jednostki, zobaczyć, jak rodzina funkcjonuje, yy, zobaczyć, jak się zachować w danej sytuacji. Ja na przykład y, jako niespełna sześciolatka byłam na weselu mojej cioci i tam też wiele takich właśnie y, rzeczy miałam okazję y, widzieć y, pokroju, nie wiem, przyśpiewki jak grali. Y, pamiętam, jak przyjechali pod remizę, to rzucali cukierkami w nich. Jak pili szampana i rzucili tymi kieliszkami. Nie jestem pewna, być może tak mi się wydaje, ale być może faktycznie tak było, że chyba przez przypadek rzucili jakiemuś przejeżdżającemu gościowi na samochód, także niezbyt miłe wydarzenie, ale ale no.
Ale tak chyba było. No i to chyba wszystko, co chciałam powiedzieć. Jeszcze raz zachęcam do wpadnięcia na moje tipply, gdzie zbieram na jakże szczytne cele, pokroju prezent dla mojej siostry. Nawet jeśli tam są jakieś inne tytuły zbiórek, to tym się nie sugerujcie, bo myślę, że jakiś, jakaś na przykład fajna stodółka będzie kosztowała nawet mniej niż dziesięć tysięcy i reszta może pójść na co innego, także tym się nie sugerujcie. Trzymajcie się ciepło. Do usłyszenia. Cześć.